Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się, drodzy Państwo, dzisiaj będzie działo na kanale? No nie wiem, czy Państwo wiecie, ale zaraz się dowiecie. Słuchajcie, wielka tragedia tym razem w pogotowiu, a w zasadzie w stacji ratownictwa medycznego. Cóż to za afera? Ja się nawet dowiedziałem teraz, drodzy Państwo, bo to nie jest y, może sprawa aż tak świeża, czyli dzisiejsza, no ale tam chyba dwa dni temu się to wydarzyło w ogóle. Ale ta sprawa była nawet komentowana, słuchajcie, w głównych wiadomościach, wydarzeniach na Polsacie, więc chyba jest się czemu przyjrzeć. Przyjrzymy się temu, drodzy Państwo, a przede wszystkim przyjrzymy się naszym bohaterom, ratownikom medycznym. Cóż to oni tam zrobili? Wiemy, w jak fatalnym stanie jest oczywiście nasza służba zdrowia, nasi dzielni ratownicy medyczni zawsze nam przyjdą z pomocą, będą nas ratować, to są bohaterowie. Oni są tak dzielni jak strażacy i jak rolnicy, którzy chyba mają teraz najciężej, no ale generalnie rzecz biorąc, służba zdrowia leży, ryje, prawda, gębą tam w błocie już, bo nie ma za co tego utrzymać. Nie ma za co tego utrzymać, czarodziejskie różdżki nie działały, te wszystkie tam, prawda, dyrektywy, które miały być wprowadzone w czasie powstania tak zwanej koalicji trzynastego grudnia też nie zadziałały, nic nie zadziałało. Generalnie rzecz biorąc, jeszcze przyjeżdżają do nas się leczyć bohaterowie wojenni czerwono-czarnych na nasz koszt i musimy im kupić protezy, bo tam stracili te swoje kończyny w tej wojnie między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, to wszyscy wiemy, jak to wygląda. Kupa kasy na to idzie. Nie wiem, czy Państwo czekacie na jakąś protezę może z N F Z-u, może czekacie, może są tacy ludzie, którzy stracili na przykład kończynę, pracując w lesie, bo tam, nie wiem, ktoś nie przypilnował czegoś i na przykład wielka kłoda drewna mu zmiażdżyła nogę albo rękę. W każdym bądź razie może czeka i się nie doczeka, ale czerwono-czarni się doczekają, ale zawsze wtedy przyjeżdżają ratownicy medyczni. I drodzy Państwo, ratownicy medyczni, no to jest zawód wspaniały, naprawdę, no ja jestem... Yy, jakby to powiedzieć, składam wielki hołd tym ludziom oczywiście, którzy wykonują, tak chciałbym to nazwać, zawód taki o proweniencji wyjątkowej szlachetności. To jest to udzielenie pierwszej pomocy w sytuacji, gdy coś się wydarzyło i oczywiście przyjeżdżają te służby, no i muszą reakcję podjąć, muszą być błyskawiczne. Jedna pomyłka może decydować o tym, że to coś tam, prawda, dojdzie do, do sytuacji, w której życie nasze zostanie stracone. Ale dzisiaj mówimy, drodzy Państwo, o sprawie niemalże hollywoodzkiej, bo to jest Hollywood i zdajmy sobie sprawę, że to jesteśmy w Hollywoodzie. Oni już to w, w ramach takich komiksów tutaj opisują, bo to są komiksy, to widzicie Państwo na oczywiście miniaturze do tego dzisiejszego wydarzenia filmowego na kanale. Była dyrektor Chełmskiego, bo jesteśmy w Chełmie, Chełmskiego Pogotowia namalowała mural, słuchajcie. Pogotowie nie ma kasy, yy, albo ma bardzo mało pieniędzy, yy, być może można było dać jakieś premie tam yy, tym pracownikom, żeby do domu troszkę więcej pieniędzy przynieśli, ale oni namalowali mural na boku jakiegoś tam garażu, ściany, w tym, prawda, w tej stacji ratownictwa medycznego. Tak, drodzy Państwo, no i na tym muralu, wyobraźcie sobie, Pojawiła się między innymi dyrektorka tego, yy, prawda, pogotowia ratunkowego yy, wraz z, z pracownikami. No tak to wyszło. No pani yy, dyrektor pogotowia stwierdziła, że są tak ważni, że należy ich uwiecznić na obrazach. Więc może, nie wiem, kuzyn Jarosława Kaczyńskiego, który jest malarzem, mógłby taki obraz namalować i byśmy w galeriach na Wawelu oglądali obraz ratowników medycznych tym razem, a już niekoniecznie króla tam, prawda, zwiedzali grób króla Lecha Kaczyńskiego. Więc oni wydali, słuchajcie, na te malunki kilkanaście tysięcy złotych. W każdym bądź razie przyjechał jakiś artysta uliczny, namalował mural, dostał zdjęcia od tych wszystkich pracowników tam tego pogotowia, stacji ratunkowej medycznej, jak wyglądają ci wszyscy ludzie, no i namalował ich tak, namalował jak namalował. No ja nie wiem, to jest coś w stylu, jakby to Państwu powiedzieć, no może trochę to przypomina serial Simpsonowie, czy może to jest coś w stylu takiego słonecznego patrolu, no ciężko mi jest, drodzy Państwo, się do tego odnosić. W każdym bądź razie widać jednego pana z brodą, bo tutaj sobie nawet powiększę, jeden pan w takiej czapce z, y, przekrzywionej na bok i pani dyrektor tutaj też jest. I pani dyrektor blondyneczka się tutaj wyróżnia. Ja myślę, że to Słoneczny Patrol i to jest Pamela Anderson, nasza polska, tutaj się pojawiła i powinien być na T V N-ie zrobiony teraz serial o tych ludziach, którzy tutaj się uwiecznili na tym muralu wspaniałym. Kiedyś ta stacja ratownictwa medycznego w Chełmie borykała się z poważnymi problemami finansowymi, tam y, ratownicy protestowali, że nie mają podwyżek, nie mają pieniędzy, ale mają za to mural. No i oczywiście placówki nie było stać na te wszystkie podwyżki. Od dłuższego czasu sytuacja pogotowia jest chyba na tyle dobra, że może pozwolić sobie nawet na pewne fanaberie. Tak tutaj napisano. O nie do końca udanym zakupie karetki kontenerowej pisaliśmy przed tygodniem w tym portalu z Chełma. Chełmskie pogotowie jako jedyne w województwie kupiło taki pojazd, choć być może nowoczesny i dobrze wyposażony, nie przypadł do gustu ratownikom. Skarżyli się głównie na jego gabaryty, słabą zwrotność i usterki, czyli kupili coś, to, co się psuje, nie wiem od kogo, nie mam zielonego pojęcia, no ale tam niby nie mieli tych pieniędzy, niby mają te pieniądze, no ale kupili, no kupili sobie tą karetkę, tam nikt nie chce jeździć tą karetką, bo tam coś nie tak działa jak powinno, gabaryty duże, to ja nie wiem, to może jakiś czołg jest po prostu. No i teraz, drodzy Państwo, do mediów wyciekła informacja o tym, że tam na ścianie garażu pojawił się, na ścianie garażu tej stacji pojawił się mural. Poprzednia dyrektorka zleciła namalowanie muralu na jednym z garażu. No bo tam teraz jest inna dyrektorka, ale ta, która była poprzednia, to na sam koniec, w ostatnim tygodniu swojej pracy w pogotowiu stwierdziła, że tam musi się znaleźć mural jej z pracownikami, no i wymalowała się Pamela Anderson na tym muralu, no i wszystkim się to podobało. Znaleźli się na nim ratownicy, dwie karetki i kawałek budynku. Wśród czwórki postaci uwiecznionych na muralu ewidentnie można rozpoznać byłą dyrektor. No można, no taka dziunia, naprawdę blondynusia, no to na pewno była fajną panią dyrektor, nie, która załatwiła karetkę, którą nikt nie jeździ i na koniec jeszcze mówi, ja to zrobię sobie taki mural, prawda, to jak, słuchajcie, w Egipcie tam, jak Jak to była ta sytuacja, że tam jacyś władcy, prawda, wybijali te swoje imiona tam, prawda, w tych blokach skalnych, tam niewolnicy musieli harować. A tutaj za publiczne pieniądze pani dyrektor za dziesięć koła sobie wymalowała mural ze swoją wizytówką, żeby się upamiętnić. Tak bardzo chciała przejść do historii w tych wszystkich stacjach ratunkowych ratownictwa <laughs> medycznego. Ludzie drodzy, ja już nie mogę w to uwierzyć, co tu się dzieje. Naprawdę. Wykonawca posiłkował się przekazanymi zdjęciami pracowników. No widzicie, to wystarczyło na social media tam wejść, to na pewno pani dy- dyrektor blondyna Pamela Anderson, prawda, Tam występowała także na plaży, miała jakieś zdjęcia, to mogli ją tak wyrysować. Ale nowa dyrektor przyszła, słuchajcie, i kazała poprzedniczkę zamalować. Zamalowali ją po prostu, wygumowali ją, nie będziesz tutaj. Czyli jak jeden faraon tam wykuł swoje imię w piramidach w Egipcie, gdzieś tam na piramidach, to przyszedł drugi faraon i mówi, nie będziesz tutaj. Trzeba to skuć i teraz wybijamy moje imię, żeby było fajnie, miło i przyjemnie. Ale ta druga pani dyrektor, która kazała zamalować tą starą panią dyrektor, bo to musiała przyjechać ta sama ekipa. I za dziesięć tysięcy namalowano ten mural, a korekta pochłonęła sześć tysięcy, czyli ktoś skasował szesnaście tysięcy z publicznych pieniędzy, prawda, czyli naszych polskich pieniędzy, bo to wszystko idzie tam do samorządów. Ktoś skasował szesnaście tysięcy za namalowanie muralu z panią dyrektor, a druga pani dyrektor przyszła i mówi, usuwamy tą starą panią dyrektor i zostawiamy tylko samych ratowników medycznych, bo pani dyrektor, prawda, jakby nie pasuje tam do konceptu wizji jednej dyrektorki z drugą dyrektorką. Bo ja myślałem, że na miejsce tej dyrektorki, która tam już była, ta starsza, która odeszła, zostanie namalowana ta, która dopiero jest tam, prawda, zajęła tą posadę całkiem niedawno. Ale okazało się, że nie. Jednak nie, tamta pani stwierdziła, ta nowa dyrektorka stwierdziła, że ona się tam nie pozwoli namalować, może się dopiero namaluje, może czeka jeszcze na lepsze jakieś zdjęcie, które sobie zrobi też jak Pamela Anderson i za chwilę będziemy mieli korektę tego, tego muralu, który, prawda, już jest tam dwukrotnie poprawiany. Widać, że pan, pan się musiał namęczyć, bo musiał wy, wymazać tą starą panią dyrektor, potem domalować i część tego chodnika, i część tego samochodu, i garażu. Ludzie, tutaj nawet jest cień! Słuchajcie, na jednym z tych budynków jest cień tej pani dyrektor i na drugim już go nie ma, czyli nawet ze światłocieniem się bawił. To już chyba artysta musiał być naprawdę z Paryża. Chyba w Luwrze bardzo często tam urzędował. No i teraz mamy taką sprawę, o co tutaj dokładnie chodzi. No ten mural oczywiście powstał, tam przyszła pani dyrektor nowa, mówi, a ty nie będziesz brzydka, jesteś taka, a może ona jest ładniejsza od tej nowej pani dyrektor. Pani nowa dyrektor stwierdziła, że tej starej pani dyrektor tam nie chce, bo więc tamta zamalowała tą, ale siebie jeszcze nie umieściła i pytanie mamy jedno. Czy zobaczymy teraz wizerunek tej nowej pani dyrektor, bo tego jeszcze nie wiemy.
Niektórzy mówią, że chciała ta starsza pani dyrektor, ta nie, nie ta starsza w sensie, że wiekowo, prawda, w wieku bardziej zaawansowanym, nie, tego nie wiemy, ile mają lat. Ta, która pełniła posadę dyrektorską wcześniej. Niektórzy mówią, że ona w ten sposób trochę złośliwie chciała pozostawić po sobie ślad. Dlaczego złośliwie? No, na pewno była fajną panią dyrektor, no to dlaczego by miała siebie nie uwiecznić tam za, za publiczne pieniądze? No ludzie drodzy, no co to jest takiego? No to jest coś dziwnego. No i chciała zostawić ten ślad z tego powodu, że zostaje odwołana z pogotowia. Ale przetrwała na muralu tylko kilka miesięcy, dlatego została <laughs> wygumkowana. I słuchajcie, o czymś takim donoszą w ogóle w wiadomościach. Widocznie obec- obecna pani dyrektor nie radzi sobie ze swoimi kompleksami. Widzicie, nie radzi sobie z kompleksami. Ja od razu przeczuwałem, że tak będzie, że może dojść do sytuacji, w której jedna kobieta drugiej będzie starała się dopiec. Takie zachowanie jest małostkowe i typowe dla osób, które są po prostu zazdrosne. Widzicie, ja jestem taka ładna, taka fajna, ty jesteś brzydka i nawet się wstydziłaś pokazać, jak wyglądasz na, prawda, na tym muralu, bo mogli ją namalować też tą nową panią dyrektor. Facet przyszedł po prostu w, pół obrazu, prawda, tam nie pół obrazu, jedną trzecią tam ze środka, prawda, wyciął, wymazał, domalował część, a mógł na to miejsce malować, słuchajcie, nową panią dyrektor, ale nie wiem, dlaczego tego nie zrobił. Chyba nie z powodu albo z uwagi na skromność pani dyrektor, ale może i tak. Ale ta, która odeszła z tego pogotowia, twierdzi, że tamta była zazdrosna. Natomiast Dorota Rybaczuk, obecna dyrektor pogotowia, przyznaje, że zleciła korektę muralu, ale zastrzega, że zrobiła to na prośbę pracowników, którzy rzekomo mieli wskazywać, że to niewłaściwe, że tam jest wizerunek poprzedniczki. Ludzie drodzy! To trzeba było to zamalować już może w całości. Ja nie wiem, drodzy państwo. To niewłaściwe, że tam jest wizerunek poprzedniczki. No a kogo ma być? No poprzedniczki, no to ona budowała atmosferę w tym pogotowiu, to ona kupiła karetkę, którą nikt nie jeździ, to ona tam może jeszcze jakieś inne cuda robiła, no ale zostawili tam pracowników. No i teraz co? Pracownik, który przyjdzie tam do roboty, znowu do tego pogotowia powie, no ale tu jest mural i na tym muralu są, prawda, mnie nie ma. No i co wtedy? No i znowu będą problemy, znowu będą sprawy sądowe, traumy, prawda, znowu będziemy płacić, bo to wszystko za publiczne pieniądze jest. Albo wszyscy się będą domalowywać tam. Potem przyjdzie znowu ktoś inny, stwierdzi, dobra, jest zmiana ekipy, to przemalowujemy to wszystko, prawda, i robimy to od początku. Nie chciałam zamalowywać całego muralu, bo jednak wydano na ten cel publiczne <laughs> pieniądze. O kwotach dyrektor nie chciała mówić, dlatego ograniczyliśmy się tylko do zamalowania wizerunku byłej pani dyrektor. Nie dało się tego zrobić własnym sumptem. Zrobiła to ta sama firma, która malowała mu mural. Musiała dorysować kawałek pojazdu i tła. No i widzicie, nie chciała całego zamalowywać, bo to za publiczne pieniądze. Czyli jak rysowali, to nie zastanawiali się, że to za publiczne pieniądze i generalnie rzecz biorąc taka ozdoba stacji ratownictwa medycznego nie jest nikomu potrzebna, bo jak się człowiek dowiaduje, że nie ma na leczenie, nie ma na leki, czeka w kolejce do lekarza, e, prawda, dwadzieścia siedem lat, e, a się Przy tej okazji dowiaduje i wścieka, że wymalowano mural, na który są pieniądze. Ktoś tam dostał pieniądze. Za chwilę się, drodzy Państwo, okaże, że ten, który malował mural, to jest kochanek pani byłej dyrektor albo tam nie wiadomo co, a żeby sobie tam dyszkę dorobił, dziesięć tysięcy za taki maluneczek, prawda? Podejrzewam, że wiele nastolatków to by namalowało coś lepszego, bo te uliczne graffiti, no to już nawet postępuje, ta sztuka uliczna postępuje, ale ktoś wymalował takie klockowate te wszystkie, muszę powiedzieć, <laughs> jakby to rzec, te postaci. Widać, że jakiegoś tam w tym względzie artyzmu nie ma, ale ktoś zarobił dychę, słuchajcie, dostał dychę za namalowanie jakiegoś tam obrazeczka na stacji ratownictwa medycznego i teraz to wszystko, jakby to powiedzieć, weźmy sobie to wszystko na głowę teraz, prawda, przyjmijmy to jako coś oficjalnego. To się dzieje w naszym kraju. Pani stara dyrektor nie przejdzie do historii, bo nie ma muralu już z nią, ale jest mural, na którym są pracownicy tego pogotowia i bardzo możliwe, bo jest jeszcze miejsce na tym muralu, że ta nowa pani dyrektor ostatecznie być może jeszcze trenuje, słuchajcie, jeszcze jest na siłowni, jeszcze trenuje, jak trochę sylwetka się poprawi na panele, <laughs> na panele mówię, na, na, pa, na Pamelę Anderson, jak się tylko troszkę pani nowa dyrektor tam, prawda, z ciałkiem y, y, potrasuje, no to też trafi na ten mural, a tutaj wszyscy zapłacą, wszystko będzie fajnie, miło i przyjemnie. To tyle z mojej strony, pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Hej!